Wczoraj na Miejskiej Hali Lodowej w Nowym Targu rozegrany został finałowy mecz Pucharu Polski. Miejscowe TatrySki Podhale w roli gospodarza podejmowało na własnym lodzie drużynę Comarch Cracovii. Widowisko od początku toczyło się pod dyktando przyjezdnych. Już w pierwszych minutach goście spod Wawelu za sprawą Mateusza Rąbkowskiego otworzyli wynik spotkania i już do końcowych minut kontrolowali przebieg konfrontacji. Znakomite zawody w krakowskiej bramce rozegrał Rafał Radziszewski, zachowując drugi dzień z rzędu czyste konto.
Rafał, no tutaj ty jesteś chyba podwójnie zmotywowany, bo przecież zaznałeś już smaku Pucharu Polski właśnie z Podhalem w dwa tysiące trzecim roku, no ale też z drużyną Cracovii w dwa tysiące trzynastym roku, więc niejako jest to dla ciebie motywujące.
Dokładnie zdobyłem Puchar Polski z Podhalem i z Cracovią. Ten, ten sezon w Nowym Targu był bardzo udany. Dla mnie osobiście też po tym, po tym sezonie tak naprawdę zaczęła się ta przygoda hokejowa. No niestety nie w Podhalu, ale w Cracovii, z czego, z czego też bardzo ogromnie się cieszę, że znalazłem się w tej drużynie, i, ale dzięki temu sezonowi w Podhalu właśnie, właśnie to się zaczęło i jestem tej, tej drużynie bardzo wdzięczny.
Co prawda nowotarżanie do końca wierzyli w swoje siły i możliwości, jednak ciężki mecz dzień wcześniej z urzędującym mistrzem Polski G K S-em Tychy dał się we znaki.
Darek, no chyba dwadzieścia cztery godziny temu nie wszyscy wierzyli, że dzisiaj w dzisiejszym meczu będziecie się bili o Puchar Polski z, z Comarch Cracovią.
No ja myślę, że myślę, że szanse były tak pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla nas, to taka moja ocena. Dobrze nam się gra z Tychami, tym bardziej na własnym lodowisku i doping publiczności poniósł nas do tego zwycięstwa i to my jesteśmy w, w tym finale Pucharu Polski.
Czy w Nowym Targu dzień przed Sylwestrem już poleje się szampan, czy kibice będą musieli poczekać jutro do północy?
Mam nadzieję.
Ostatecznie, po zaaplikowaniu szarotką przez pasy jeszcze czterech goli, podopieczni Marka Ziętary ulegli Cracovii zero do pięciu. Całe przedsięwzięcie, jakim był Puchar Polski w Nowym Targu, oceniane było wysoko przez organizatorów oraz oficjeli. Dopisała frekwencja i doping na widowni Miejskiej Hali Lodowej w Nowym Targu.
Panie prezesie, za nami kolejna edycja finału Pucharu Polski. No myślę, że wielkie przedsięwzięcie tutaj w Nowym Targu, ale też wspaniała atmosfera i dobra organizacja.
Oczywiście, że tak. Ja bardzo się cieszę, że po tylu latach w końcu wróciliśmy z dużą imprezą do Nowego Targu. Kibice nie zawiedli. Wspaniały doping, no, trzy emocjonujące mecze, kolejne święto hokeja przed Nowym Rokiem. Fantastyczna sprawa.
Rzecz jasna, więcej powodów do radości mieli krakowiacy, bowiem to oni po końcowej syrenie fetowali zwycięstwo, dziękując nielicznej grupie kibiców w sektorze gości za wsparcie i doping.
Przede wszystkim, Damian, gratulacje Pucharu Polski. No dzisiaj bezwzględnie byliście chyba lepsi na lodzie.
No, dokładnie, no, mecz się nam fajnie ułożył. Zagraliśmy to, co mieliśmy założone przed meczem, kontrolowaliśmy to spotkanie i myślę, że zasłużenie wygraliśmy.
Dobrze wracać do Nowego Targu?
Jak zawsze, no, jest to rodzime miasto i fajnie, że tutaj się udało wygrać i nic tylko się cieszyć teraz.
Następny turniej rangi Pucharu Polski w Nowym Targu będzie rozgrywany być może już na nowym obiekcie, gdyż szykowane są przymiarki do organizacji tego typu imprezy masowej.
Samorząd Nowego Targu, pan burmistrz przygotował koncepcję tak naprawdę nowego ośrodka hokejowego w nowym miejscu, co nas bardzo cieszy. My ze swej strony e, wpisujemy ten projekt w Łyżwa Polska i będziemy go składać na komisji sejmowej po to, żeby uzyskać dla tej inicjatywy szersze finansowanie. Nie tylko z budżetu miasta, ale również z budżetu województwa, ale również z budżetu Ministerstwa Sportu i Turystyki. Mnie bardzo cieszy, że jest e, w Nowym Targu jednak z powrotem e, moda na to, by pomóc hokejowi, dlatego w tym miejscu bardzo dziękuję panu burmistrzowi za tą inicjatywę. Będziemy wspierać całym e, sercem, całą mocą, bo mocne Podhale to mocny hokej w Polsce.